Dzień dobry, cześć, hej, witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Z tej strony oczywiście Mikołaj z Mechaniki Pojazdowej Handel. Dzisiaj prezentujemy Wam Astrę H, czyli Astrę trzeciej generacji z dwa tysiące dziewiątego roku, czyli wersja już po tak zwanym faceliftingu. Prezentacja oczywiście ma na celu pokazać samochód z jak najbardziej prawdziwej i uczciwej strony, zatem ruszajmy. Myślę, że tutaj zrobimy to wszystko krótko i na temat. Samochód z dwa tysiące dziewiątego roku. Warto tutaj zaznaczyć, że autko jest bezwypadkowe. W pierwszym oryginalnym lakierze na całej powierzchni samochodu. Żaden element tutaj blacharsko-lakierniczy nie był powtórnie lakierowany. Autko tak naprawdę takie proste w swoim istnieniu, idealne do jazdy. Stary benzynowy silnik o pojemności jeden i sześć dziesiątych litra, który naprawdę tutaj się bardzo dobrze spisuje i wykonuje swoją pracę. Z zewnątrz, tak jak widzicie, lakier w bardzo dobrej kondycji. Generalnie tak naprawdę jedynym jakimś mankamentem lakierniczym tego samochodu jest tutaj właśnie zderzak, do którego teraz zmierzam. Posiada tutaj centralnie w lewym narożniku takie zarysowania. Generalnie, jeżeli komuś to nie przeszkadza, to tak naprawdę powinno moim zdaniem to zostać. Jeżeli kogoś to naprawdę gdzieś tam boli, oczywiście zderzak można polakierować, nie są to drogie koszta. My zostawiliśmy ten zderzak tak jak jest, żeby pokazać właśnie auto z prawdziwej strony. Jest to tylko i wyłącznie samochód używany, więc myślę, że takie rzeczy są jak najbardziej normalne. Przejdziemy sobie teraz do wnętrza, które jest bardzo zadbane. Bardzo duży bagażnik, oczywiście roleta, druga roleta, przeogromny bagażnik, pod spodem oczywiście oryginalne koło pełnowymiarowe dojazdowe, oczywiście trójkąt lewarek, klucze wszystkie są na miejscu, tak jak być powinny. Zobaczcie, naprawdę bardzo duży rodzinny bagażnik, spokojnie tutaj cztery czy nawet pięć osób zmieszczą się w jakąś dalszą podróż. Podróż tym samochodem to generalnie sama przyjemność, tak jak mówiłem, taka prostota to jest chyba bardzo duża zaleta tego auta. Z tyłu niestety manualne sterowanie szybami. Na bocznych fotelach mamy tutaj mocowania Isofix. Zobaczcie, tapicerka, tutaj wszystko czyste, zadbane, bez żadnych dziur czy przetarć. Tak samo tutaj pozycja kierowcy, gdzie generalnie spędzamy najwięcej czasu, a do tego sobie za chwilkę wrócimy.
Tutaj z prawej strony również wszystko w jak najlepszym porządku. Mamy w samochodzie dwa komplety wycieraczek, welurowe i gumowe teraz na taki sezon zimowy, który nam się zbliża, jak najbardziej polecam. Elektryczne szyby z przodu, fotele, wszystko w bardzo dobrym stanie. Duży schowek z pełną książką serwisową. Tutaj warto zaznaczyć, bo samochód był serwisowany na bieżąco do samego końca, aż do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zobaczcie sobie wpisy. jedenasty rok cztery tysiące, czterdzieści cztery tysiące kilometrów, dwunasty sześćdziesiąt bodajże trzy, trzynasty siedemdziesiąt dziewięć, czternasty rok dziewięćdziesiąt sześć tysięcy, piętnasty rok tu jest bodajże sto trzynaście, szesnasty rok sto trzydzieści jeden tysięcy kilometrów. I zobaczcie, jak to wszystko ładnie idzie. Ostatni wpis marzec tego roku, czyli marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwieście trzydzieści trzy tysiące kilometrów, więc auto serwisowane do samego końca, pełna książka serwisowa, dwa kluczyki, wszystko kompletne, autko w stu procentach sprawne, gotowe do jazdy od zaraz. Po takim dużym serwisie eksploatacyjnym mamy tutaj wymieniony między innymi kompletny rozrząd, pompę wody, napinacz, wszystkie rolki oraz pasek klinowy, wymieniony olej w silniku, filtr oleju, filtr powietrza, filtr kabinowy. Tak więc tutaj nikt nie musi już ten samochód inwestować. Układ hamulcowy został wyczyszczony. Oponki, jeżeli kogoś to interesuje, dwieście pięć pięćdziesiąt pięć szesnaście wielosezonowe z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku z doskonałym bieżnikiem, naprawdę praktycznie nowe opony. A co do miejsca kierowcy, tak jak już powtarzałem, prostota, dwie elektryczne szyby, elektryczne lusterka, e, oczywiście regulowany góra-dół, e, fotel kierowcy, podłokietnik, kierownica wielofunkcyjna skórzana e, przed sobą, multifunkcja, sterowanie radiem. Autko ma teraz przejechane dwieście czterdzieści dwa tysiące kilometrów. Oczywiście radio z wejściem C D oraz z wejściem A U X, który znajduje się tutaj. Podłokietnik sterowany góra-dół z takim jeszcze małym schowkiem. Skrzynia biegów manualna, pięciobiegowa, popielniczka, tutaj wszystko na swoim miejscu. Oczywiście klimatyzacja działa, jest sprawna. Komputer pokładowy oraz całe menu tego samochodu w języku polskim. Jak widzicie, piątek. Możemy sobie sprawdzić średnie spalanie, średnie zużycie, wszystko po kolei, co tylko chcemy, wszystko w języku polskim. Tutaj mamy sterowanie multimediami.
Tak więc, moi drodzy, podsumowując, Astra trzeciej generacji z dwa tysiące dziewiątego roku, bezwypadkowa, w pierwszym oryginalnym lakierze, o silnik, w silniku benzynowym jeden sześć, przebieg dwieście czterdzieści dwa tysiące kilometrów, udokumentowany, jak widzieliście, do samego końca. Auto po serwisie eksploatacyjnym, tak więc ani złotówki więcej w ten samochód nie musicie inwestować. Wszystkich zainteresowanych oczywiście zapraszam do kontaktu. Jeżeli potrzebujecie więcej zdjęć, jak najbardziej służę pomocą, proszę pisać, dzwonić, z chęcią odpowiem na pytania. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej!